Pierwsza Księga Królewska, rozdział czternasty, część druga.
Rehabeam zaś, syn Salomona, panował w Judzie. Czterdzieści jeden lat miał Rehabeam, gdy objął władzę królewską, a siedemnaście lat panował w Jeruzalemie, mieście, które wybrał Pan spośród wszystkich plemion izraelskich, aby tam złożyć swoje imię. Matka zaś jego nazywała się Naama, a była Ammonitką.
Salomon miał siedemset żon i trzysta nałożnic. Wiele z tych kobiet należało do innych narodów, do narodów, z którymi Bóg zabronił Izraelitom się wiązać. Dzieckiem z takiego związku był następca Salomona. Rehabeam był królem w Judzie, panował w Jerozolimie, gdzie znajdowała się świątynia, jedyna świątynia, której Bóg chciał.
Także Judejczycy czynili to, co jest złe w oczach Pana, i pobudzali go do gniewu swoimi grzechami, które popełniali, bardziej niż to wszystko, co czynili ich ojcowie. Również oni wznosili sobie świątynki na wzgórzach i słupy, i aszery na każdym wzniesieniu i pod każdym zielonym drzewem.
Pod koniec swojego życia Salomon pozwalał swoim żonom i nałożnicom odprawiać obrzędy ku czci swoich bogów. Prawdopodobnie Rehabeam był wychowywany w dużym stopniu przez matkę i kiedy został królem, zaczął pozwalać na to, żeby takie obrzędy odprawiali też jego poddani. Ta skłonność do obcych bogów była w Izraelu od początku, ale kiedy król zaczął na to pozwalać, wyszło to na jaw. Już ludzie, którzy oddawali cześć innym bogom, nie kryli się z tym.
Byli także w tym kraju uprawiający nierząd kultowy. Popełniali więc wszystkie te obrzydliwości narodów, które Pan wygnał przed synami izraelskimi.
Bóg specjalnie Powiedział, że nie życzy sobie nierządnic i nierządników świątynnych. W wielu narodach stosunek z prostytutką czy nierządnikiem świątynnym był formą kultu bożków. Tak właśnie było wśród narodów, które zamieszkiwały ziemię Kanaan przed Izraelitami.
W piątym roku panowania Rehabeama najechał na Jeruzalem Szyszak, król egipski, i zabrał skarby świątyni pańskiej i skarby domu królewskiego. Wszystko to zabrał. Zabrał też wszystkie złote tarcze, które kazał sporządzić Salomon.
Odstępstwo pogłębiało się. Nie tylko Izrael odstąpił od Boga, ale także Juda i Bóg zabrał swoje błogosławieństwo. Za Salomona nie trzeba było prowadzić żadnych wojen, a pod panowaniem Rehabeama Juda poniosła porażkę w wojnie z Egiptem i została zrabowana świątynia, ponieważ naród nie trwał przy Bogu. Bóg nie chronił świątyni, która znajdowała się w Jerozolimie.
Wtedy król Rehabeam kazał sporządzić zamiast nich tarcze miedziane i powierzył je dowódcom straży przybocznej, którzy pilnowali wejścia do domu królewskiego. Ilekroć król wchodził do świątyni pańskiej, brała je straż przyboczna z sobą, po czym znów przynosiła je z powrotem do wartowni straży przybocznej.
Już Rehabeama nie było stać na to, żeby sporządzić takie tarcze, jakie zrabowali Egipcjanie. Sporządził tarcze z miedzi i kazał je pilnować. Przynoszono je do świątyni tylko na czas, kiedy on do niej przychodził.
Pozostałe zaś sprawy Rehabeama i wszystko, czego dokonał, zapisane są w Księdze Dziejów Królów Judzkich.
Jeżeli ktoś chciał się dowiedzieć czegoś więcej o Rehabeamie, wtedy kiedy pisano tę księgę, no to mógł zaczerpnąć wiedzy z innych ksiąg, które nie weszły w skład Biblii, ale to, co odnosiło się do spraw duchowych, zostało tutaj zapisane. Niewiele tego było, niewiele Rehabeam zrobił dla Boga.
Między Rehabeamem zaś i Jeroboamem toczyła się wojna przez cały czas.
Kiedy doszło do podziału na Izraela i Judę, Bóg zabronił wojownikom Judy i Beniamina ataku na państwo Jeroboama, ale później, kiedy Jeroboam odstąpił od Boga, przestał go najwidoczniej chronić i zaczęła się ta bratobójcza wojna.
I spoczął Rehabeam ze swoimi ojcami i został pochowany obok swoich ojców w mieście Dawida. Matka jego nazywała się Naama, a była Ammonitką. Władzę królewską po nim objął Abijam, jego syn.
Rehabeam został pochowany po królewsku obok Salomona i Dawida. Jeszcze raz autor księgi wspomina, że jego matka była Amonitką i to w znacznym stopniu wpłynęło na sposób, w jaki sprawował władzę. Imię Abijam znaczy ojciec morza. Królestwo Judy nie miało dostępu do morza. Rehabeam, nazywając tak syna, chyba dał wyraz swojemu pragnieniu, żeby ten dostęp uzyskać.
O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Kimże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Kim syn człowieczy, że wciąż jesteś z nim? Przyozdobiłeś go czcią i swą chwałą, boskim swym życiem dzielisz się z nim. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Dałeś mu władzę nad dziełami rąk swoich, wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło i dzikie zwierzęta, i to, co płynie szlakami mórz. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój.
Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój.